Dzisiaj ostatnia niedziela w roku liturgicznym Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Witam Cię w ten niedzielny poranek i zapraszam do zasłuchania w Boże Słowo. Dzisiaj pewno w całym Kościele mówimy o Chrystusie, Królu, o stawianiu Go na tronie. Ja chcę oczywiście też o tym, ale tak może troszkę od drugiej strony, o tej ludzkiej twarzy Chrystusa Króla, tej pięknej ludzkiej twarzy, którą On na kartach Ewangelii nam ukazał. Zasłuchajmy się w dzisiejszym Ewangelię, to 18 rozdział Ewangelii Janowej, wersety od 33 do 37. Piłat powiedział do Jezusa: czy ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Coś uczynił? Odpowiedział Jezus: królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Czy Jezus jest królem? On sam dzisiaj nie pozostawia nam wątpliwości, mówiąc: tak, jestem królem. Ale moi drodzy, zobaczmy, w jakim momencie padają te słowa Jezusa. W momencie, kiedy Jezus w szkarłatnym płaszczu, Jezus przed Piłatem, poniżony, sponiewierany. Taki Jezus, nasz Pan i Zbawiciel, mówi: tak, jestem królem. I my to wszystko wiemy, jakże często o tym mówimy, tak? Królowanie Jezusa, mamy stawiać Chrystusa na tronie naszego życia i to wszystko nie pozostawia wątpliwości. Ale ja dzisiaj chcę sobie zadać pytanie, jakiego Jezusa mam uczynić królem? Jaki jest Jezus, ten, który ma królować w ludzkim życiu? Jakim królem jesteś dla mnie, Panie? Jaki mam w sobie obraz Ciebie? Jaki Ty masz królować w moim życiu?
Nie? Czy ten triumfujący, zwycięski, taki, nie wiem, górujący nad wszystkimi, taki posągowy, czy może ten z galilejskiej Kany, zatroskany, bo akurat nowożeńcom wina zabrakło? Czy ten może spod sykomory, wypatrujący Zacheusza, spragniony, by pójść na kolację do grzesznika? Czy może ten siedzący przy studni, rozmawiający z miłością z Samarytanką, z tą kobietą, której ścieżki życia tak mocno się powykrzywiały? Czy może ten, który obchodził okoliczne wsie i litował się nad ludzką biedą? Czy może ten, który pochyla się nad grzeszną kobietą, przywraca godność tej kobiecie, która prowadziła w mieście życie grzeszne? A może wreszcie ten, który uczniom umywa nogi, pokazując, co to znaczy kochać, co to znaczy służyć, i mówi: i wy czyńcie podobnie, tak jak ja wam uczyniłem. I zaraz odpowiadam sobie na to pytanie, nie mając wątpliwości. Panie, ja chcę, żebyś taki Ty w moim życiu królował. Właśnie taki. Właśnie taki, który najpiękniej pokazał mi, jako Bóg człowiek, co jest najpiękniejsze w człowieczeństwie. Zapatrzenie w takiego Jezusa Chrystusa, tego, który jest początkiem i końcem, Zbawicielem człowieka, ale właśnie takiego. To na tą najpiękniejszą stronę człowieka, którą Jezus pokazał nam, przyjmując nasze ciało, ludzkie ciało. Zapatrzenie na takiego Jezusa, uczynienie takiego Chrystusa królem życia, ma moc przemieniać moje życie. Nie? Zapatrzenie w takiego Jezusa w największej głębi przemienia mnie egzystencjalnie. Gdzieś dławi mój egoizm, dławi moją pychę, dławi moją nieczystość, bym kochał wciąż bardziej czysto. Dławi mój brak pokory, dławi moją niechęć do ludzi. Taki Jezus chce, żeby zwyciężał w moim życiu. Taki chce, żeby królował. Nie? Od takiego Jezusa chcę się uczyć. Takiego Jezusa chcę głosić temu światu. Takiego z przepiękną ludzką twarzą.
Który najpiękniej pokazał człowiekowi, co znaczy być człowiekiem. I to jest król. Ten, który przez wielu jest ośmieszany. Ten, który był biczowany, na śmierć skazany. Ten, który był wyszydzony. A jednocześnie ten, który jest początkiem i końcem. Ten, który umarł za mnie na krzyżu, oddał za mnie życie. Ten, który czeka na mnie w niebie. Wierzę w to mocno. I ten, który każdego dnia chce mówić do mnie jako król wszechświata: Łukasz, chodź, bo ja chcę cię ciągle uczyć, jak być człowiekiem, jak pięknie być człowiekiem. Leszek Kołakowski, polski filozof, nieżyjący już, w swojej książce Jezus ośmieszony pisze: czy był Bogiem? Nie mam pojęcia. Ale jeśli jakiś Boży człowiek żył kiedykolwiek na tej ziemi, to był nim On. Kołakowski, który czerpał z chrześcijaństwa, szanował chrześcijaństwo, sam uważał się za bezwyznaniowego. Nie, ale my wiemy, że był Bogiem, jest Bogiem, jest Zbawicielem człowieka. A jednocześnie nie odbierajmy naszemu królowi tej pięknej ludzkiej twarzy, tej prawdy o człowieku, którą pokazuje nam tak cudownie. Jeżeli taki Chrystus będzie królował w naszych sercach, jeżeli taki Chrystus będzie królował w naszych rodzinach, jeżeli taki Chrystus będzie królował w naszym społeczeństwie, właśnie taki, ten z Kany Galilejskiej, spod Zacheuszowej sykomory, ten spod studni, siedzący z Samarytanką, ten umywający nogi, to chrześcijaństwo się ostanie i człowiek pozostaje piękny. I wtedy Jezus będzie zwyciężał. Wtedy Jezus będzie zwyciężał w życiu każdego z nas i całych społeczeństw. Jak pięknie jest iść za takim Panem. Jak pięknie jest wpatrywać się w takiego Chrystusa i zapatrzenia w takiego Pana, Króla i Zbawiciela Ci życzę, abyśmy do końca życia za Nim szli, Jego ogłaszali wszystkim narodom, wszem i wobec, wszędzie, że taki Jezus jest Panem i Zbawicielem człowieka. Dobrej Bożej Niedzieli Ci życzę i dobrego, błogosławionego tygodnia.